T V Podkarpacie kropka P L.
Podkarpacki Komitet Solidarnej Polski przedstawił swoich kandydatów do Europarlamentu. Jest to już ósmy komitet, który wystartuje w majowych wyborach. Pod nazwiskami dziesięciu kandydatów Solidarnej Polski udało się zgromadzić ponad trzydzieści tysięcy podpisów.
Nasza kampania wyborcza będzie merytoryczna, nie będzie to walka, nie będzie nastawiona na walkę polityczną. O to samo chcielibyśmy apelować do pozostałych komitetów wyborczych. Będzie to, tak jak zapewniamy, na sto procent kampania merytoryczna nastawiona na programy, a nie na walkę polityczną.
Jest wiele problemów w Polsce, które czekają na rozwiązanie i myślę, że z naszą ekipą będziemy mocno walczyć, aby uzyskać dobry wynik. Po to ma być ten dobry wynik, abyśmy mogli wejść do Parlamentu Europejskiego i tworzyć tam dobrą politykę dla Polski.
Jedynką na liście Solidarnej Polski na Podkarpaciu jest obecny poseł Mieczyslaw Golba.
Będziemy dążyć, aby zwycięstwo było, aby przede wszystkim dać satysfakcję mieszkańcom Podkarpacia, że jest nowa alternatywa na prawicy, którą będzie mogła zasilić właśnie tutaj, w szczególności nasze województwo.
Z numerem dwa wystartuje Maria Kurowska, natomiast trójką jest Kazimierz Ziobro.
T V Podkarpacie kropka P L.